Legenda głosi, jak to było, kiedy bydło się pasało i się modliło. Tak też było nad jeziorem Plebanka, że pasterce Maryja się ukazała. Kiedy wieść się rozeszła w okolicy, przychodzili tu się modlić rolnicy. Byli oni bardzo zaszczyceni, że ten obraz Matki Boskiej widzieli. Obraz do Brzeźna przeniesiono, gdzie miał powstać kościół i się modlono. Lecz Maryja w aureoli światła przeszła przez jezioro, gdzie się modlono. Odczytano to jako upomnienie, że to miejsce ma szczególne znaczenie. Dlatego mieszkańcy usypali wzgórze i obraz zamieścili w tym jeziorze. Obok jeziora powstała świątynia, w której zamieszczona jest replika obrazu Maryi z Ostrowąsa, którą odwiedzają pielgrzymi bez końca.